No dobra, to testujemy znaleziony telewizor. Taki oto. Co to za cudo jest w ogóle?
Philips.
Philips. O. Philipsiak. Podłączymy konsolkę.
W ogóle podłączymy go najpierw do prądu i zobaczymy, czy on sam z siebie się uruchamia.
Tak. I czy to jest zwykły telewizor, czy 5D z efektami dymnymi? O.
Działa.
Rozmagnesował kineskop się.
Chyba działa.
Albo naelektryzował, bo zatrzeszczał.
O, coś tu pisze. Zablokowany?
O!
A co to znaczy zablokowany? Wyłączył się?
No coś nacisnąłeś i zrobiło cyk, może się wyłączyło.
Może musi mieć pilota, bo zablokowany.
Ktoś na kod zablokował.
<laughs> Nie wiedziałem, że tak się da.
Też nie wiedziałem.
Dlatego go pewno ktoś wyrzucił.
Aha. Co on tak dziwnie gaśnie zaraz?
Nie wiem właśnie, może dlatego, że jest zablokowany.
Może. Z takim prawie, że eksplozją. O panie, a ten co wyskoczył. To jest najmniejsza jasność jego? Ale potęga.
Mhm.
Tak, konsola też lepiej działa, jak jest do prądu włączona.
Ale ten nie wiem, czemu gaśnie tak szybko. Czy to jest jakiś hotelowy i go zablokowali? Widzisz?
Mhm.
On jest zepsuty. Albo jest jakoś pilotowo zablokowany.
No
I gaśnie jakoś za chwilę szybko.
to jak się nie wygoogla rozwiązania, może faktycznie pracował w trybie hotelowym. Niektóre miały taki specjalny tryb hotelowy.
Może być. Tam jest tylko gniazdo słuchawkowe, to nie ma nic więcej. Pierwszy raz widzę telewizor, który ma kineskopowy, który ma taką opcję i robi takie dziwne rzeczy.
Mhm.
To znaczy, że nie da się go z tym przetestować, bo on w ogóle nie reaguje na te ustawienia.
Mhm. Niby działa, ale...
I się za chwilę wyłącza sam.
Mhm.
Ale bzdurny telewizor. Dobra, no to nic nie zrobię z nim.
Ojej, Made in Poland jest napisane.
Tak?
No.
No to nieźle.
O dziwne, ty, on ma jeszcze FM antenę. Z radiem?
Z radiem?
No zobacz, jakie ma gniazda. Co to za telewizor jest do diabła? Pierwszy raz widzę taki.
Dziwne.
Dziwny telewizor.
Philips. No nie wiem, co to za...
I z automatu gaśnie, nie kapuje.
No.
Myśmy mieli kiedyś Philipsa na wsi, pamiętasz?
Mhm.
Tym pilotem był sterowany, nie pamiętam, czy to się załączy, bo teraz jest na Panasonica nastawiony i to chyba nie będzie działać.
Mhm.
Może to jest jakaś sekwencja guzików w oryginalnym pilocie.
Albo kod pewnie podany. Cholera wie, pewnie tak, jakaś jest sekwencja.
Nie wiem, nie rozumiem. Dla mnie to za dużo. No dobra, to tyle, nic więcej nie zrobię.
No, nic nie sprawdzimy. A trudno. Zobaczymy, może się coś wygoogla, jak nie, to...
To pójdzie na elektrośmieci.
Tak.